Dzień dobry, rozpoczynamy kolejny odcinek. Kawałeczek drogi, kawałeczek ktoś w samochodzie, ktoś biegiem, ale summa summarum jesteśmy na siedlisku, a dzisiaj fajne słoneczko i o to mam nadzieję chodzi w dzisiejszym dniu. Temperatura przyjemna, chmurek praktycznie zero, więc taki fajny, wiosenny dzień można by powiedzieć. No, tuż po świętach, święta była bardzo fajna pogoda, teraz ta pogoda jeszcze się utrzymuje, ale dzisiaj momentami taki mocny wiatr zawiewa, że nie wiem, czy nie będzie po prostu zmiany pogody. Czasami te podmuchy to aż kołyszą tą starą lipą. Ja dzisiaj w zasadzie na cały dzień. O właśnie, o takie wiatry mi chodziło. Ja dzisiaj na cały dzień, e, w zasadzie kilka rzeczy do zrobienia. Przede wszystkim ogródek, bo już czas i pora na to. I trochę takiego kręcenia się po obejściu. O ile oczywiście tu się nic z pogodą nie zmieni, ale mam nadzieję, że do końca dzisiejszego dnia będzie właśnie tak słonecznie. A z wiaterkiem, no trudno, na to poradzić się nic nie da. Także skoro jest ten wiaterek, jest ciepło, to ja otwieram okna i po prostu trzeba to wszędzie przewietrzyć, żeby trochę tego wiosennego powietrza do budynku wpadło. Skoro ja już przebrany, wszystko pootwierane, to trzeba się brać za robotę. No i w pierwszej kolejności to oczywiście ciąg dalszy plewienia truskawek, bo jeszcze mi zostało tu z dziesięć metrów, więc zrobię to i będzie z głowy. Takie słoneczko, fajnie tu myślę, że będzie w tej chwili się pokręcić, troszkę witaminy D przy okazji złapać. No i zobaczymy. Tak się jeszcze przyglądam, czy winorośl ruszyła, ale jeszcze za bardzo nie widać. Nie widać też, żeby płakała, czyli żeby wyciekał sok po tym moim przycięciu, więc chyba zrobiłem to na czas. No ale pączki jeszcze nie ruszyły, więc pewnie jeszcze trochę czasu to potrzebuje. Okej, plewienie, bo już się patrzeć na te chwasty nie da. Grzebię w tych chwastach i truskawkach, a tu co chwilę jakieś wielkie rosówki wyłażą i to te robaczki naprawdę spore, po kilkanaście może centymetrów. No aż by człowiek na ryby poszedł, jak patrzy na te glizdy. No ale chyba jeszcze troszeczkę za wcześnie. A ten zamiast pomóc, to śpi na słońcu. Dogrzewa go tu chyba nieźle. No i dlatego taki leń, bo normalnie to by już tu biegał dookoła.
Dobrnąłem do końca tego rządka. No i w zasadzie tutaj zostało to pole, które przekopałem jakiś miesiąc czy dwa temu, już nie pamiętam, ale jeszcze go nie rozgrabiałem. Wtedy dosyć mocno wybierałem każdy pesz, każdy chwastek, no ale mimo wszystko znowu gdzieś to zielone spod spodu, momentami mniej, momentami więcej, tak jak tu, to zdecydowanie za dużo wyłazi, więc na pewno jeszcze raz będę chciał przetrząsnąć ten kawałek ziemi, bo przegrabić to chyba za mało, ale wezmę po prostu widełki amerykańskie i to po prostu przekopię. Znowu wszystkie chwastki i korzonki wybiorę, no bo tak naprawdę tu sporo miałem darcia z tymi truskawkami. Jak widać, tych chwastów cała kupa, więc nie chcę tego błędu powtórzyć na tym kawałku i dlatego dobrze o niego zadbam. Także lecę po widełki amerykańskie. Aha, no to się nakąpałem widełkami, ledwo pół rządka, no i niestety trzasnął mi trzonek stary, więc nie ma co się dziwić. No ale trzeba to przekopać, bo jednak zrobiłem mijaki i wychodzą takie gówniane kępy jakiegoś po prostu chwasta, więc wolę to teraz jeszcze raz zrobić. Poszukam, bo gdzieś miałem zapasowy, to bym go po prostu wymienił. Konkretnie długi trzonek, ja wysoki, więc i muszę mieć długi trzonek zamocowany. No i do tego jeszcze na końcu wkręt, tak żeby całość się mocno trzymała. No i wracamy do roboty, bo chciałbym ten kawałeczek jeszcze przekopać, bo gdzieś koło południa no przyjedzie znajomy, no i będzie dzisiaj też ogarnianie pola. No było przeorane, jeszcze trzeba to e, troszeczkę podrównać. Poleciał też dwa albo trzy dni temu nawóz. No i będzie docelowo tu w tym roku mieszanka zbóż. Także w tej chwili trzeba to przejechać ząbkami, troszeczkę podrównać, taką ząbkami i talerzówką, w sumie nie wiem jak do końca się to nazywa, no ale tak, żeby było gotowe pod zasiew. Dobrze, to ten kawałek mam już przekopany ponownie, a w zasadzie to tak przetrząśnięty tymi widełkami, tak żeby wybrać te chwasty, spulchnić tą ziemię. No jeżeli wiatr wieczorem ucichnie, bo na razie to ciągle jeszcze zawiewa, to rozsypię troszeczkę tu popiołu i dopiero wtedy to grabkami wyrównam, wygrabię jakieś takie resztki odpadków. No i docelowo chyba faktycznie zrobię tak, jak radziliście w komentarzach, że jednak kupię tą czarną agrowłókninę i mimo wszystko rozłożę tu, a truskaweczki ponacinam i wsadzę w równe rządki co jakieś trzydzieści centymetrów. Bo jeżeli rozłożę tą agrowłókninę, dam tu nawadnianie, no to po prostu będę miał spokój, pewnie na co najmniej dwa trzy lata. Nie piesku? To co, robimy chyba jakąś małą przerwę na obiad i potem działamy dalej.
Obiad zjedzony, tam już talerzówka chodzi i równa pole, a mi trzeba brać się dalej za ogródek, bo skoro wiosna, ładna pogoda, to jednak trzeba siać pomału warzywa. Zanim jednak będą wsiewki, to wyciągnąłem sprzęt z garażu, bo trzeba troszeczkę poprawić to ogrodzenie. Ten słupek już ledwo stoi i ten narożny tak samo, więc trzeba będzie je poprawić. No i tu, które były takie dwa najsłabsze słupki, też wkopać nowe, więc z tym pewnie pół godzinki czy godzinka pewnie się zejdzie. Świder jest, teraz znaleźć jakieś kołki, no i wymiana. To chwilę potrwa jednak. Tym ogrodzeniem wcale się jakoś mocno nie przejmuję i po prostu wykorzystuję to, co mam pod ręką, czyli jakiś tam rozbiórkowy słupek ze starego płota, jakiś palik, który był po prostu w oborze, ale on jest akacjowy, więc będzie stał jeszcze oho, ho, nie wiadomo ile lat. Podobnie ten dosyć głęboko wbite, a w zasadzie to wkopane, bo fajne jest to wiertło do ziemi, do słupków idealne. Łopatą takiej równej dziury się nie da rady wywiercić, a tym spokojnie można pół metra, nawet metr w głąb ziemi wpuścić. Ok, no to te dwa słupki postawione, teraz jeszcze te dwa, no i potem będzie dopiero sadzenie. Ogrodzenie poprawione, no z pół godzinki, nawet widzę lepiej się zeszło, więc godzinka <laughs> prawie, niby cztery słupki, kawałek siatki, no ale jak chcieć to zrobić tak w miarę, to niech będzie. Dałem w końcu grube, głęboko nabite pale, tak żeby to spokojnie znowu ze dwa trzy lata wytrzymało. Te drobnice, te drobne, które tu były, takie jak te, no to w zasadzie one były od dwóch lat, to jest bite w tamtym roku, więc jeszcze za rok pewnie też będzie mnie czekała wymiana. A te grubsze, mimo że w wierzbowe, to i tak jeszcze postoją. Także tak to wygląda. Furteczka tak jak w tamtym roku, tylko troszeczkę szersza, bo w tamtym roku miałem problem, żeby się mieścić taczką. Dlatego zrobiłem teraz szersze. Przy ogrodzeniu leży mi też trochę tego drobnego gruzu, bo o ile te całe cegły czy połówki to jeszcze zostawię, ale ten drobiazg to już byśmy pewnie piesku zabrali na drogę. Mamy też trochę kęp Trawy, pokrzywy, to akurat taką darń byśmy przyłożyli i by pomału to wszystko zarastało. Także idziemy na drogę. Są takie momenty, w których on nie da robić. Tak czasami się przyczepi do rękawiczki i nie odpuści, póki jej prawie nie ściągnie. Nie wiem, piesku, czego ty tak masz. Czasami leżysz spokojnie, a czasami taki z ciebie rozrabiaka, że nie wiem. No wariaćko i tyle. Wiem, że z tego imienia niektórzy szydzą i uważają, że jest głupie. No ale no to takie śmieszne imię jak dla mnie. Nie jest ono przecież strasznie brzydkie, w sensie negatywne. No wariaćko to tak śmiesznie. Kilka rządków wsiane, rzodkiewka, szpinak, roszponka, tu jeszcze pietruszka cukrowa jakaś, co prawda, nie wiem co to jest, zobaczymy. No i znowu przy przekopywaniu pół wiadra chwastków. No wyrastają, odrastają takie mlecze i różne inne badziewia, więc tego się pozbywam, zaraz to poleci na drogę. Tu jeszcze szpinak, szpinak mówię, czosnek z tamtego roku, jakiś nie, nie zebrałem i tutaj kilka, więc będzie po prostu na e, ten rok. Tu co dojrzałem, to proszę bardzo, mlecz, znaczy mniszek lekarski zaczyna kwitnąć. No, początek kwietnia, nieźle. Te temperatury, które były święta cieplutkie, chyba to spowodowały. No i przyglądam się na tą sałatkę, która tutaj sobie wyśmienicie rośnie, no ale ona jest centralnie na przejściu, więc skoro ta mi się złapała pod płotem, to myślę, że jeszcze sobie popikuję i tą z przejścia, ile się da.
A pamiętacie sałatę, którą kiedyś na jesieni, w zasadzie przed zimą, przekopywałem do doniczki? No teraz na parapecie ona stoi i wygląda tak. Więc co chwilę jest szansa, żeby sobie poderwać jakiś świeży listek do kanapki, no i coś pochrupać. No ogólnie to popikowane też mam popikowane wsiane w zasadzie i dopiero będę pikował pomidory. Też się troszeczkę zgapiłem i już mi przerosły, no ale myślę, że jeszcze nie za późno i spokojnie można to zrobić.
Nasion sałaty to mam jeszcze całą masę. Tu w wiaderku jest całe dno i jeszcze takie całe krzaczki, których w tamtym roku po prostu nie wygniotłem, nie wypruszyłem tych nasion. No ale skoro tyle samosiejki mi narosło, to tego w tym roku nie będę używał. Ze własno zebranych nasion mam na pewno jeszcze szpinak, który już siałem, buraki, pietruszkę, marchewkę, cebulę jedną, cebulę drugą, więc trzeba będzie zaraz myśleć, gdzie to wszystko posadzić. No i jeszcze z tamtego roku cała skrzyneczka kupnych nasion. W tym roku w zasadzie nie dokopywałem nic, ale zobaczymy. Myślę, że i tak sporo jest tego, więc idę to siać.
To warzywka wstępnie wsiane. To, co było na pierwszy rzut, czyli takie sianie marzec, kwiecień, to już mam. No sałaty trzy rządki. Tu jest marchewka, cebula, pietruszka, e, koperek i jeszcze buraczki ćwikłowe. Kilka tych rządków jest, także mam nadzieję, że będzie to w miarę fajnie sobie teraz schodziło. Jak widać, jest wilgotno, więc teraz jak ma być troszeczkę cieplej niedługo, to myślę, że fajnie to będzie sobie rozrastało. Tu mi jeszcze został fragment, no ale ten fragment to już pewnie następnym razem, no bo chwastków też trochę jest do powybierania. No i jednak mała przerwa od ogródka, bo leci już siew. Lubię w sumie popatrzeć na to. Jak jest miejsce, to zawsze do ciągnika też usiądę. A tu, no jak widać, będzie zboże. Już zresztą to mówiłem. Ziarno zaprawione, jak to się mówi, z centrali, więc mam nadzieję, że i plon będzie dobry. Zobaczymy. Trochę w sumie słabo to przygrzebało. A tu jeszcze sobie bryka wariaćko. No jak to on? Zboże się sieje, a za ciągnikiem od razu zleciały się boczki. Tu dwa, tu gdzieś trzeci. No już szukają jakichś myszek czy coś w tym stylu. Jakiś taki wiaterek dzisiaj nie odpuszczał. No i teraz jak widać przygonił jakieś chmurki. Kto wie, czy jednak nie będzie tej mocnej zmiany pogody i po prostu znowu ochłodzenia i deszczu. Także ja jeszcze pomyślałem, że w końcu trzeba ogarnąć te wszystkie trociny, powybierać w międzyczasie te grubsze drewka, jeszcze tam będzie na opał, no i pograbić z tego kubki, tak jak ta trawa będzie rosła, no to niech rośnie już równo, a nie potem się szarpać z przerośniętymi drewkami i to wydłubywać. No i niestety zrobił się wieczór, a ja nie zdążyłem tego wszystkiego sprzątnąć. Była mała awaria siewnika, no i trzeba było tam chwilę pomóc. No i z godzinka pękła. Także dzisiaj nieskończone, ale to nic, jeszcze będzie dzień, żeby to zrobić i w ogóle. Także dzisiaj tak trochę urwany ten odcinek, no ale nic na to nie poradzę i tak po prostu zostanie. Ja się teraz będę pomału szykował do odjazdu. Ile się udało zrobić, tyle się udało. No, zawsze to tak jest, że człowiek chce, a nie zawsze wychodzi. Także żegnam się i dziękuję za obejrzenie. Do następnego razu.